Everybody get your fucking hands up.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku sobie nagramy F S dziewiętnaście, będą żniwa tutaj pszenicy, więc zapraszam do oglądania. Idziemy sobie kosić i lecimy ze żniwami. Ogólnie dawno już był nagrywany farming. Ogólnie nie miałem chęci, byłem chory, miałem grypę, ale tu w dzisiejszym dniu nagram sobie F S dziewiętnaście i będą żniwa. P G R Siwno, ten, ta mapka nowsza oczywiście. Piszcie komentarze, jak wam się podobają moje filmy i w ogóle. I co można jeszcze, żebym mógł nagrać, bo ogólnie nie wiem co nagrywać. No i dlatego dzisiaj nagrywam sobie F S dziewiętnaście, że żniw będzie trochę. Tutaj mamy numer pole jedenaście, takie duże mocno ono jest. Ogólnie tutaj to mi kurde pracownik skrzanił trochę robotę, bo mijaki zrobił jak kosił. Ale to się poprawi, nie ma problemu. No i sobie lecimy z tym koksem. Zawracamy, jedziemy teraz tam poprawić po tym pracowniku, bo kurde naprawdę dużego mijaka zrobił, potężnego, że naprawdę. Trochę wolno jedzie ten kombajn, ale to jest chyba i tak najlepszy kombajn w grze, jaki mogłem kupić, bo lepszych nie było z tego co widziałem. Tak samo header też był największy, ten co teraz tutaj mamy. No i lecimy.
Wszystko zatankowane na maksa. Kurde, bo ja tu robię, kurde, dużego mijaka. Tutaj, tak jak widzicie, wszystko jest zatankowane na maksa, paliwo max. Naprawa tego kombajnu i headera też max. No i kosimy sobie. Materiał ogólnie dzisiaj będzie wrzucany. Kurde. Bym zrobił dalej mijaka. Takie rzeczy nie mogą się zdarzyć jak mijaki. No i ogólnie materiał będzie wrzucany dzisiaj. W nocy. Bo też późno grę zacząłem. Która teraz godzina, już wam mówię? Pierwsza szesnaście jest, więc myślę, że do pierwszej się wyrobię skosić trochę odcinek tego pola. Ogólnie też się szybko zapełnia zbiornik w kombajnie. Nie wiem, ile tutaj maksymalnie jest pojemności w nim, ale, ale naprawdę szybko się zapełnia. Bo widzicie, przyjechałem kawałek i już jest siedemdziesiąt dziewięć procent. Już osiemdziesiąt procent. Tutaj tak jest w kabinie, w środku. Tu mamy zboże. No i joysticki są, joysticki, komputer. Tak jak to w nowych kombajnach jest. Ogólnie pewnie taki kombajn dwa miliony kosztuje w realu, znając życie, bo to tylko gra, on tutaj kosztował chyba nie wiem ile. Nie powiem wam dokładnie, bo już go trochę mam. A często w farminga też nie gram za bardzo. Ale leci się powoli jakoś tam raz do czasu się gra. Ale Już dawno odcinek nagrywałem z farminga, bo ogólnie szczerze wam powiem, jak nie ma odcinków z farminga, to znaczy, że nie gram w farminga. A jak sobie nagrywam odcinki, to znaczy, że gram wtedy, a tak to nie bardzo. Ogólnie teraz tak jakby można było powiedzieć, to komputera nie mam swojego, tylko obudowę mam swoją, bo kurde oddałem na gwarancję chłodzenie procesora i procesor i do X-komu i kurde powiedzieli, że nie oddadzą mi starego, a uznali gwarancję i tylko się zapytali albo że, żebym wziął tylko kasę, a jak wezmę kasę, to nie mogę sobie odebrać na przykład procesora i chłodzenia, tylko pieniądze było jedynym rozwiązaniem, a teraz kurde nie ma nic do, w dobrej cenie, żeby kupić, bo kurde wszystko tak podrożało i w ogóle. Ale może za niedługo coś spadnie, okaże się. Tutaj mamy takiego M T Z, M T Z, dobrze mówię? M T Z, oczywiście, że to M T Z-cik. Syp, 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 syp. Zaraz i tutaj trzeba będzie, kurde, co on tak? Źle podjechałem, ale już masz, dobrze podjechałem. I ładuj ile wlizie w tą przyczepkę, przyczepę. No i lecimy na sprzedaż teraz. Lecimy teraz sprzedać to. Lecimy sprzedać to. W M T Z ogólnie to jest tak. To jest nowa moja maszyna ogólnie na tej nowej mapce, o ta. No ale w środku tak ma najzwyklej. Tu jakieś wajchy, nie wajchy. Tak jak widzicie, jakieś przyciski. No ogólnie spoko ten ciągnik ma w środku. Ogólnie kurde piszczy coś w tym ciągniku, nie wiem co to piszczy.
Trochę puszcza chmurkę na czarno. Światła tła takie ma, jak widzicie. Tu takie i z przodu takie. Tu mój siewnik z ciągnikiem Fendt. No i lecimy do sprzedaży, kurde. Będziemy sprzedać, zobaczymy ile za to dostaniemy. Ogólnie to muszę sobie, kurde, kupić ciężarówkę, bo to się nie opłaca tak często jeździć tym, bo to się szybko zapełnia, ale będę miał na pewno ciągnik i ciężarówkę i przyczep, naczepę sobie kupię. Piszczy coś w tym ciągniku, nie wiadomo co to. Ale jak to się mówi. Stary ciągnik to i piszczy, a nowy nie będzie piszczał, kurde, ma komputerów nawalony. Sterowników różnych i w ogóle. Lecimy na czołówę teraz i w. I polecieliśmy i dalej na czołówę. Tak się leci na czołówę, a jak? M T Z ledwo co ciągnie to, ale daje radę jakoś tam. Nie jest źle. Nie jest najgorzej, jak to się mówi. W śmiesznym miejscu w ogóle ma stacyjkę. Ten ciągnik. Ogólnie miał być nagrywany kulik w tym roku, ale kurde, na razie śniegu nie ma. Nie ma jak zrobić kuliku. A jak on elegancko chodzi. Dobra, sypiemy. Syp tam. Zobaczymy, jaka kaska wejdzie na konto. Bo przydałoby się kupić ciężarówkę i kurde ten, ale na razie sypiemy. Wszystko się okaże, kurde, w międzyczasie. Trochę kaski trzeba nazbierać, bo ogólnie mało, tak jak widzicie, mam na koncie.
No i lecimy, kurde, już wysypany. To trzeba, kurde, duży łuk brać, bo to już nieraz jak grałem, byłem to zawsze zaczepiałem o ten róg rury tam co jest. Ech. Ale teraz jak biorę długi, duży łuk, to nie zaczepiam. Chcecie zobaczyć, jak się skacze ciągnikiem w powietrzu, to wam pokażę. Bo tam był... O, jest tu takie coś. Teraz wam pokażę, jak się skacze ciągnikiem w powietrzu. Tylko muszę, zaraz zawrócę. Gdzieś tutaj trzeba zawrócić. Dobra, zawracamy tu. Zaraz zobaczycie, jak się skacze ciągnikiem w powietrze. Oj, tym nie skoczę mocno, bo on powoli jedzie, ale... Zaraz zobaczymy, jak skoczy. I... Uuu, i poleciał. Czym... O, ja wiem, czym skoczy. Zaraz tutaj przyjadę. Znaczy przyjadę, jak skończę ten, ten odcinek, ten kawałek, co zrobił pracownik Mijak. Mijaki zrobił, to skończę i zaraz przyjadę, to wam pokażę, czym będę skakał w powietrze. Zobaczymy, jak tamten sprzęt wyskoczy, a on jest naprawdę bardzo szybki. I to bardzo szybki jest. Lecimy na czołówę i puf. O, aż na dwa koła stawał bokiem. Dobre, dobre było, niezłe. Tutaj kabina jest w powietrzu delikatnie. Ogólnie przyczepa jakaś kurde mocno wybrudziła mi się, a ciągnik jak nowy praktycznie, można powiedzieć. Tylko że ja ile ten ciągnik mam, dopiero on pięć sekund chodzi tym. Teraz się dziwić.
Że ciągnik czysty, a przyczepa brudna, bo przyczepą kurde cały czas coś się woziło. Nie tym ciągnikiem, tylko innym oczywiście. Ale tamtego ciągnika już nie ma, bo nie dawał rady, bo go ciągałem tym ukraińskim takim starym Ukraińcem. M T Z to w sumie też ukraiński ciągnik jest. Nawet rejestracja jest ukraińska w nim. Ale ten daje przynajmniej radę ciągać, tylko świszczy aż. Jeszcze na pewno coś się znajdzie, kurde, w kombajnie, bo na pewno wszystko jeszcze nie wyładowało. A jak? Tak jak mówiłem, oczywiście. Dobra, niech on se chodzi, ile on spali. A my bierzemy się do roboty i wam pokażę później, czym będę skakał, tylko niech skoszę te mijaki. Składamy teraz sobie rurę i lecimy. A, i jeszcze się przyniosę tylko na tamtą połowę. I pojedziemy dopiero wtedy, to wam pokażę, czym będę skakał. To naprawdę potężny samochód. Duży. Nie, to nie samochód, tylko bardziej taki jeep. Albo nie wiem w sumie jak to nazwać. Nie będę was oszukiwał. Lecimy na drugą połowę, abym tylko sobie zaczął kawałek. Zacznę sobie kawałek do przodu. Znaczy w sumie do końca do przodu pojadę tutaj. Później problem jest z tym. Nie zabiera wszystkiego jak stanę pod sam ten. Jak stanę pod te wszystkie drzewa, to po prostu nie zabiera pszenicy całej, tylko jeszcze mijak się robi, więc pojedziemy sobie dwa razy w sumie, bo ja od tej strony będę zaczynał wzdłuż jechać. No i lecimy sobie. No jest kawałek pola, nie powiem, że nie ma, bo kurde, naprawdę ta jedenastka jest duża, ale w sumie jeszcze jest większe jakieś pole, nie wiem jakie tutaj jest największe, ale wiem, że to jeszcze większe jest gdzieś w okolicy, w tej mapie.
Bo ogólnie ja też na tej mapie gram, tylko na tym P G R S na starej mapie. Z kumplem gram czasami na online, ale to jak odcinki tylko nagrałem, to wtedy gram, bo tak kurde nie za bardzo, nie chce mi się grać samemu za bardzo. Wbijajcie też na kanał P C Maniak. Tam też są ciekawe filmy wrzucane. No i tak zostało nam z tej przyczepy czterysta dziewiętnaście tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć. Oczywiście to jeszcze w euro, a nie, to w sumie pi-, w pieniążkach jest. No, czterysta dziewiętnaście sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Kurde, powoli się ciemno robi. Ja tak nie lubię w nocy kosić, że to coś okropnego. To jest porażka. Ja dojedziemy do końca i pojadę wam pokażę, jak będę skakał. Tam, gdzie wysypywaliśmy, tylko po prostu obok bramy, tej tam, gdzie ciągnikiem skakałem. No, ale ciągnikiem tak też nie wyskoczysz, bo kurde, on też powoli jedzie, to już inna sprawa jest. Nie ma co się dziwić. Jeszcze tylko kombajn ustawię i będziemy tam jechać. Nie chodzi, ile on spali, kurde. W ogóle co to było, bo ja nawet nie pamiętam tego. A, ciężarówki kupowałem, tylko jeszcze przyczepę muszę dokupić do tego. O, to takie, o coś cacko. Patrzcie, jaki to ma w ogóle silnik. I lecimy sobie tam. Lecimy sobie tam skoczyć.
Tam gdzie ciągnikiem skakałem sobie pojedziemy tam skoczyć. Kurde, za duża prędkość. Ale spodoba mi się to autko, znaczy ten Jeep, czy Monster to jest, nie wiem co to jest. O kurde, jak mnie wywaliło, ja pierdzielę. Oby tylko tam nie było żadnego auta, to będzie git. Dobra, lecimy, kurde. Zobaczymy jak ten skoczy. Wow. Co to się stało? Powstanie czy nie? Powinien, tym bardziej, że ma na cztery napęd. I zawiśliśmy, kurde. Nie wiem, co to nawet jest.
Dobra, mniejsza z tym, lecimy kosić. Ja se go w międzyczasie przewrócę. No i kosimy. Dalej lecimy. Ogólnie chyba dojadę do końca te, tak jak jadę. I będę kończył na dzisiaj i że jeszcze jutro coś nagram. A tak jak mówiłem w którymś tam odcinku, że nie będzie nagrywane często, tylko co jakiś tam czas. A ostatnio wrzucałem jakieś filmy z kamerki. Tam też zostawiajcie, kurde, komentarze pod tymi filmami, jakie by nie były, ale... No ale zawsze coś jest wrzucone, po prostu, żeby nie było tak pusto i żeby wam, kurde, bo już pewnie macie co oglądać, bo nie ma nic nowego. Dzisiaj nagramy sobie i wrzucimy. I kosimy i tak nie wiem, czy nawet nie będzie pełny ten kombajn, jak dojadę do końca. Bo tak jak mówię, on się szybko zapełnia, kurczaczki. To naprawdę szybko. A przyczepa tak samo się szybko zapełnia, jest mało pojemna, ale muszę kupić taką do naczepę do ciężarówki, bo to bez sensu. Kurde, taką wozić. Jeszcze nawet mam takiego moda zainstalowanego, co sobie tam piszczy co jakiś czas, jak y, już się zbliża do napełnienia całkiem tego y, kombajna. No i tak to jest. A tam, tak jak widzieliście, tak sobie skoczyliśmy, że wydachowaliśmy. Ale to nie problem, w międzyczasie to ja go tam przewrócę ciągnikiem czy czymś i będzie dobrze. W następnym odcinku jeszcze raz się skoczy, tylko trochę lepiej niż teraz. Przynajmniej postaram się. No widzicie, już mam dziewięćdziesiąt sześć procent, więc sam raz dojadę do końca, może nie będzie pełny, ale na dziś będziemy kończyć odcineczek. Jutro może coś nagram. No i po prostu jeszcze rozładuję i będzie koniec na dziś. Odpalamy maszynę i jedziemy wysypać.
Wolę w kabinie, kurde, jeździć niż taka. Kurde, patrzcie, jakie bajery podświetlenia na, nie, na zielono. W sumie powinno być na niebiesko, bo to jest mój ulubiony kolor niebieski. Ale jaki jest, to jest. Ważne, że, że w ogóle coś podświetla. Że jest jakieś w ogóle podświetlanie. Teraz będziemy wysypywać sobie zboże. Otwieramy rurę, zobaczymy, czy dobrze stoję, chociaż źle, trzeba podjechać trochę. No i sypiemy na tą maszynę. Kurde, tu ile jest osi na, w tej przyczepie? Raz, dwa, trzy. Trzy osie są. Lubię sypać też na sam tył, jest dobrze. Przód też dobrze jest, jak jest obciążony. W ogóle mało powietrza jest tutaj. No i w tym odcinku by było na tyle, co wam mogę powiedzieć. Więc do zobaczenia już w następnym odcinku. Zapraszam. Pamiętajcie, zostawcie subika tam na dole, lajka w górę, komentarz i do zobaczenia do następnego. Siemano.